Posłuchaj tylko. Sześciomiesięczne sparaliżowane dziecko zasypia cicho, podczas gdy w domu młody szczeniak robi coś nieoczekiwanego. Wierny pupil odważnie przekracza granice między snami a rzeczywistością i jednym ruchem przynosi nadzieję i miłość w środku trudnych chwil. Przygotuj się na dramatyczną, wzruszającą historię, która na nowo definiuje pojęcie nadziei. Ta krótka, a jednak niewiarygodna historia krok po kroku podnosi na duchu i budzi głębokie emocje w każdym widzu. Ciszę domu podnosi teraz wyjątkowa historia, która jest prawdziwym przykładem miłości i wytrwałości. Sześciomiesięczne, sparaliżowane dziecko, które już w najwcześniejszych chwilach życia zmagało się z wieloma trudnościami, powoli cichnie, wkraczając w krainę snów. To małe cudo to nie tylko znak odpoczynku, ale również początek nowej nadziei, którą cała rodzina wspierała z całego serca. Stan dziecka nie pojawił się przypadkowo. Droga życia czasami wystawia nas na okrutną próbę, a ta mała dusza nie była wyjątkiem. Rodzice walczyli od wielu lat z niepewnością spowodowaną diagnozą, a chociaż lekarze z trudem mogli przewidzieć przyszłość, każdy członek rodziny wierzył, że miłość i opieka mogą czynić cuda. W tym domu każdy mały ruch, każdy uśmiech i każda łza były rozdziałem w ciągłej walce, w której nadzieja zawsze pozostawała główną siłą napędową. Sen dziecka jest jak pełen spokoju święty rytuał, który każdego wieczoru na nowo uspokaja zmartwione serca. Na jego wyciszonej twarzy wciąż kryje się ciekawość odkrywania świata, a ta chwila zawsze przypomina rodzinie, że życie jest pełne nieoczekiwanych zwrotów. Wśród małych snów każdy szczegół w otoczeniu splata się ze sobą. Cicha noc, ciche szepty i małe, intymne dotyki tworzą większą całość, w której króluje miłość i akceptacja. Podczas gdy dziecko spokojnie śpi, dni rodziny upływają w pewnym cichym oczekiwaniu, które każdego ranka ożywia na nowo miłość i pełna wiary wspólna walka. Badania lekarskie, terapie i codzienna opieka – wszystko to miało na celu zapewnienie małemu jak największej radości i komfortu. Środowisko stworzone przez rodzinę jest pełne pozytywnej energii, a każdego dnia mogą się rodzić nowe, małe cuda, nawet jeśli początkowo są niezauważalne. Żyjemy w świecie, w którym nadzieja pojawia się czasem w najbardziej nieoczekiwanych momentach. I o tym właśnie jest ta historia.
Prognozy lekarzy nie zawsze wskazywały na świetlaną przyszłość, ale rodzina się nie poddała. Miłość to siła, która potrafi przebić się przez najtwardsze przeszkody, a w tym domu ta wiara z dnia na dzień rośnie. Dziecko, choć fizycznie ograniczone, jest duchowo ogromne, bo już teraz potrafiło pokazać wszystkim, że prawdziwe wartości życia nie tkwią w fizycznych zdolnościach, lecz w sercu. Na co dzień świat zbudowany wokół małego cudu jest pełen drobnych, intymnych zwyczajów. Wieczorne kołysanki, pełne miłości uściski i starannie przygotowane otoczenie, wszystko to symbolizuje nadzieję na przyszłość. Dla rodziny każdy dzień to nowa szansa, by udowodnić, że miłość i jedność mogą pokonać każdą trudność. Nawet w najciemniejszych godzinach, gdy pojawiają się cienie wątpliwości i niepewności, wiara i miłość nigdy nie opuszczają ciepła domu. W tle historii kryje się to głębokie ludzkie pragnienie, aby pomimo wszelkich trudności znaleźć światło, które nieustannie świeci pośród cierpienia. Każdy członek rodziny wie, że dziecko to nie tylko uzdrawiające się ciało, ale prawdziwy wzór, który pokazuje, do jakich cudów zdolna jest wewnętrzna siła i miłość. Mimo wyzwań dom zawsze pełen jest pozytywnego oczekiwania, które symbolizuje wiarę w przyszłość. W takim środowisku małe cudo nie tylko cieszy się głębokim spokojem snu, ale w każdym drobnym geście otaczających je ludzi tkwi nadzieja, że jutro zawsze może być lepsze. Członkowie rodziny z dnia na dzień wierzą, że miłość i jedność mogą odmienić los, a ta wiara daje siłę do pokonania wszelkich trudności. W murach domu rodzi się nie tylko walka, ale i cuda, w których każdy znajduje swój mały cud. To tło stanowi podstawę dramatycznego i wzruszającego zwrotu akcji, który wywołuje szczeniak. Gdy dziecko spokojnie odpoczywa, w cichym domu rozpoczyna się już niespodziewany ciąg zdarzeń, który otwiera nowy rozdział miłości i cudu. Gdy wieczorna głęboka cisza panuje, dziecko odpoczywa w spokojnym śnie. W domu jednak nowe, nieoczekiwane wydarzenie zaczyna się rozwijać. Szczeniak, który do tej pory uważnie obserwował każdy mały ruch rodziny, jakby pod wpływem tajemniczego instynktu, teraz się obudził. Delikatnymi krokami zbliżył się do łóżeczka dziecka, a jego ciche kroki jakby przyniosły rytm nowego początku. W każdym ruchu kryło się przesłanie nadziei. Miłość nigdy nie zawodzi.
Pies zatrzymał się przy łóżku z oczami utkwionymi w wyciszonej twarzy malucha. Patrzył z tak głęboką uwagą i troską, jakby znał wszystkie tajemnice, które kryje ludzkie serce. Powoli, ostrożnie się zbliżył, po czym delikatnie zaczął lizać rękę dziecka. To lizanie nie odzwierciedlało jedynie zabawnego zachowania psa, ale niosło też łagodną wiadomość: jestem tutaj, nie opuszczę cię. Lekkie pocenie się małej dłoni i delikatne ruchy natychmiast przyciągnęły uwagę rodziny, która ze łzami w oczach obserwowała, jak ciepło psa wypełnia pokój. Łagodne reakcje dziecka, delikatny ruch palca, lekkie mrugnięcie. Wszystko to zwiastowało początek cudu. Lekarze już dawno powiedzieli, że sytuacja jest beznadziejna, ale ta chwila przyniosła nowe życie do życia rodziny. Każdy dotyk psa był kolejnym przesłaniem o sile miłości, która potrafi przebić się przez ciemność nawet w najbardziej nieoczekiwanych momentach. W domu wszyscy czuli, że dzieje się coś wyjątkowego. Wiara i nadzieja znów się umacniają, nawet jeśli okoliczności na chwilę by to uniemożliwiły. Jeśli do tej pory cieszyłeś się historią, warto rozważyć, czy nie zapisać się na nasz kanał, gdzie czekają na ciebie kolejne, podobnie wzruszające i inspirujące historie. W ten sposób zawsze pierwszy dowiesz się o zmieniających życie momentach, które mogą pojawić się nawet w najbardziej nieoczekiwanych sytuacjach. Pies nie zatrzymał się w tym miejscu. Znowu obszedł łóżeczko dziecka, jakby chciał upewnić malucha, że wszystko jest w porządku. Powoli, delikatnie dotknął nogi dziecka i jakby za sprawą drobnej magii intensywność ruchów wzrosła. Palec dziecka zabłysnął lekko, ukrytym w podświadomości błogosławieństwem. Ten mały sygnał przyniósł punkt zwrotny, w którym każdy członek rodziny poczuł zbliżanie się cudu. W atmosferze wokół łóżka miłość i wiara splotły się ze sobą, a odważny czyn psa otworzył nowy rozdział w ich życiu. Szczeniak wytrwale powtarzał swoje dotknięcia, małymi ruchami próbując obudzić wewnętrzne zasoby dziecka. Każde dotknięcie było kolejnym przesłaniem. Nie poddawaj się, bo cud jest z tobą. Na twarzy dziecka jakby powoli wracał promień życia. Delikatny uśmiech pojawił się w zarysach nadziei. Członkowie rodziny nie wierzyli w to, co widzieli. Miłość psa miała taki wpływ, że lata nagromadzonego bólu i wątpliwości na chwilę zniknęły. Dom znów wypełnił się ciepłem miłości, które rozświetliło każdy ciemny kąt. W tym momencie historia wkroczyła w nowy wymiar. Stała obecność psa, odważna i bezwarunkowa troska stworzyły energię, która skierowała całą rodzinę na wspólną drogę.
Małe ruchy dziecka, choć ciche, zwiastowały nadzieję i początek nowego życia. Czyn psa pokazał, że miłość nie zna granic i potrafi tworzyć magię nawet w najtrudniejszych chwilach. W murach domu wszyscy czuli łagodne, ale potężne przesłanie zmiany, które na nowo umocniło wiarę i nadzieję. Każde dotknięcie, każdy ruch były kolejnym rozdziałem tej dramatycznej historii. Wierność szczeniaka i małe, ale znaczące reakcje dziecka razem tworzyły historię, która przypomina nam, że miłość zawsze zwycięża i że cuda zdarzają się wtedy, gdy najmniej się ich spodziewamy. W tej chwili dom był nie tylko miejscem, ale żywym przykładem tego, że wiara, miłość i wytrwałość potrafią przepisać los, nawet gdy wszelka nadzieja wydaje się utracona. Historia w tym dramatycznym zwrocie przyjęła nowy kierunek, a w sercu każdego członka rodziny żyje świadomość, że to dopiero początek. Odważny czyn szczeniaka otworzył nowy rozdział, którego konsekwencji nikt nie mógł przewidzieć. Historię, która niesie przesłanie wiary i miłości w przyszłość. Gdy czas powoli mija, w ciszy rozwijają się oznaki nowego początku. Dziecko, które do tej pory spokojnie spało, delikatnymi, a potem coraz silniejszymi ruchami sygnalizuje oznaki życia. Małe palce lekko drżą na brzegu łóżka, jakby dotyk psa zawierał magiczną moc. W oczach rodziny nadzieja znów się zapala. Wszyscy obserwują, jak ciało malca powoli wraca do życia, przekazując ciche, ale zdecydowane przesłanie: jeszcze się nie poddaliśmy. Energia wypełniająca powietrze w pokoju zmienia się. To nie blask słońca, ale światło miłości i wiary przenika mrok. Twarz dziecka, która wcześniej spoczywała w spokoju, teraz powoli się zmienia. Na chwilę jakby zabłysła ciekawość, potem pojawia się mieszanka spokoju i ciepła, sygnalizując, że dzieje się coś wyjątkowego. Członkowie rodziny w ciszy dzielą się wiarą, że możliwość cudu może teraz stać się rzeczywistością. Pies, który do tej pory obserwował scenę niemal jak anioł stróż, zbliża się do łóżeczka kolejnymi małymi krokami. Delikatnie liże rękę i nogę dziecka, jakby każdym dotknięciem mówił: nie jesteś sam, jestem przy tobie. Ten dotyk to nie tylko zabawny gest, ale głęboki, instynktowny wyraz troski. Ciało dziecka stopniowo reaguje. Drobne poruszenie, po którym następuje lekkie westchnienie, towarzyszy powrotowi wewnętrznej energii ciała. Każdy mały ruch to kolejny dowód na to, że miłość i jedność mogą czynić cuda nawet w najtrudniejszych sytuacjach.
Napięcie w pokoju rośnie, spojrzenie matki wypełnia się głębokimi uczuciami, twarz ojca odzwierciedla mieszankę radości i strachu. Dziecko coraz żywiej pokazuje, że małe cuda życia powracają. Lekkie, skoordynowane ruchy palców, delikatne drganie nóg. Wszystko to przekazuje, że wewnętrzna siła powoli wraca. W domu wszyscy poczuli chwilową transformację, gdy ciało i dusza zaczynają razem się odradzać. Tymczasem oddana uwaga psa nie słabnie. Każdym dotknięciem, każdym krokiem jeszcze bardziej wzmacnia więź między maluchem a rodziną. Harmonia małych, ale zdecydowanych ruchów jakby głosiła: cud jest tutaj, miłość daje nową siłę. Cała scena jest jednocześnie prosta i zachwycająca, bo ten moment natury przekazuje wszystkim, że w życiu najbardziej nieoczekiwane zwroty mogą przynieść największą nadzieję. Napięcie osiąga szczyt, gdy ciało dziecka pokazuje coraz więcej oznak ponownej aktywacji nerwów. Mały ruch, ciche westchnienie, jakby wewnętrzna siła ponownie przepływała życiem przez małe ciało. Członkowie rodziny z każdą kroplą nadziei i miłości obserwują ten cud, podczas gdy powietrze w pokoju niemal wibruje od intensywności emocji. W tej chwili miłość i wiara przenikają przestrzeń z taką siłą, że odganiają wszelki wcześniejszy smutek i zwątpienie. Gdy ciało i dusza malucha napełniają się nową energią, scena przybiera nieoczekiwany obrót. Ostatnie delikatne dotknięcia psa, ostatnie ruchy dziecka prowadzą do wielkiego punktu kulminacyjnego, który może wszystko zmienić. Ciszę domu nagle przerywa nieznany, tajemniczy dźwięk. Coś się zmienia. Pukanie do drzwi domu, które rodzi tyle pytań, ile rodzina do tej pory w sobie wierzyła. Napięcie rośnie z chwili na chwilę, a każdy członek rodziny z westchnieniem czeka, co przyniesie następna minuta. W tej zdecydowanej chwili karty losu obierają nowy kierunek. Sygnały od dziecka stają się coraz bardziej jednoznaczne. Ciało zaczyna zwracać się ku życiu, ale tajemnicze pukanie wskazuje, że historia jeszcze się nie skończyła. Dźwięk usłyszany przy drzwiach niesie tajemniczą wiadomość, która zmusza rodzinę do przygotowania się na zwroty akcji przekraczające ich dotychczasową wyobraźnię. Wszyscy czekają na następną chwilę, w wierze, że miłość i nadzieja otworzą nowy rozdział, choć w ciemności pojawiają się też cienie nieznanego. Właśnie wtedy, gdy wydaje się, że cud w pełni nadszedł, historia zatrzymuje się na chwilę, jakby czekała na oddech losu.
Pytanie, co może nastąpić później, pozostaje kręcącą się tajemnicą w umyśle każdego. Czy nieznane pukanie oznacza nowy początek, czy przynosi taki zwrot, który wystawia na próbę nawet największe nadzieje? Odpowiedź skłania wszystkich do oczekiwania na kolejny rozdział, bo los wciąż kryje niespodzianki, które wszystkie dotychczasowe uczucia i wiarę stawiają w nowym świetle. Zostań z nami, bo historia tu się jeszcze nie kończy. W następnej chwili możesz znaleźć odpowiedzi na wszystkie pytania, a czekają na ciebie nowe, niesamowite zwroty akcji. Gdy ostatnie światło dnia powoli gaśnie, dom znów pogrąża się w ciszy, ale napięcie wciąż czai się w powietrzu. Dźwięk tajemniczego pukania wciąż odbija się echem od ścian, a w sercu każdego zachowuje się nieznane przesłanie, że cud jeszcze się nie skończył. Spojrzenie wiernego psa, które wciąż uważnie bada twarze rodziny, jakby szeptało: zostań z nami, bo to dopiero początek. Maleńkie dziecko, którego ciało i dusza powoli napełniają się nową energią, małym ruchem zasygnalizowało, że jest gotowe walczyć z cieniami przeszłości. W mroku nocy, na granicy miłości i tajemnicy, każda chwila budzi nową nadzieję, a jednocześnie budzi strach. Coś zmienia się w domu, jakby sam czas zmieniał kolor i nikt nie wie, co nas czeka. Ostatnie dźwięki pukania niosą przesłanie. To dopiero pierwszy rozdział. Co się stanie, gdy cisza ostatecznie się przełamie? Odpowiedź kryje się w ciemności, gotowa, by w następnej chwili wszystko ujawnić.